Jeśli byś mnie zapytała o, o definicję rodziny, to jest ich tak wiele, że tutaj w jednym podcaście tego nie ujmiemy. Natomiast jak się zapoznasz z tymi definicjami, to one najważniejsze, co w nich jest, to jest funkcja społeczna, funkcja prawna, funkcja pedagogiczna. I w tych różnych rolach i funkcjach rodziny, w, w zależności od nauki, która próbuje ją zdefiniować, na ostatnim miejscu w zasadzie są wartości i człowiek sam w sobie, czyli relacje. Najczęściej na pierwszych miejscach to jest właśnie komórka społeczna, aspekty prawne, wychowanie, dbanie o siebie, ale to nie jest zdefiniowane jako, jako relacje, tylko raczej jako pewnego rodzaju usługa dla społeczeństwa. Czyli po to mamy rodzinę, żeby ta rodzina służyła społeczeństwu i innym rodzinom i wzajemnie. Jeśli spojrzymy na aspekty religijne, to z kolei rodzina pełni funkcję przekazywania wartości, ale wartości obwarowanych najczęściej karaniem i nagradzaniem. No i tutaj zaczyna się kłopot, dlatego że gdy ktoś mi mówi, wiesz, no ale rodzina jest najważniejsza, to ja się zaczynam zastanawiać, ale co masz na myśli? I często jest tak, że jak słyszymy, słuchaj, rodzina jest najważniejsza, siedź cicho, nie mów tego, bo nie sra się do własnego gniazda, to ja mam taki wewnętrzny opór i sprzeciw w ogóle, bunt wobec tego i zawsze to miałam, natomiast teraz już jako dojrzała kobieta, która ma jakieś tam swoje doświadczenie, wiedzę, wykształcenie, to mówię o tym głośno, rodzina nie jest najważniejsza. Najważniejszy jest człowiek w tej rodzinie, dlatego że zobacz, jeśli na przykład słyszę historię, że mężczyzna, który ma sześćdziesiąt parę lat, jest tak zwanym starym kawalerem, bo gdy przyprowadził kobietę do domu rodziców, powiedział im, że zakochał się w niej, że to jest jedyna miłość, jaką tak naprawdę miał i chce się z nią ożenić, a rodzice stanowczo się temu sprzeciwili, więc on nigdy więcej już się nie zakochał i został w tym domu z rodzicami i ma teraz sześćdziesiąt parę lat i jest sam, mieszka z rodzicami, na wczasy jeździ, jeździ z rodzicami, to ja się pytam, czy naprawdę ta rodzina jest najważniejsza i w jakim celu to zostało powiedziane, tym, dlaczego ci rodzice powiedzieli nie, masz się z nią nie żenić, dlaczego podważyli jego uczucia, zdeprecjonowali je, umniejszyli, sprzeciwili się, jaki mieli cel. I teraz, i tutaj też się nasuwa taka, taka, takie zjawisko jak różnice międzypokoleniowe, bo już nie mówię o interkulturowym, ale międzypokoleniowym, czyli w zależności z którego pokolenia jesteśmy, trochę inaczej patrzymy na tą rodzinę. A i ci rodzice, którzy byli takim pokoleniem powojennym albo wojennym, Zupełnie inaczej rozumieli funkcję rodziny i to jest naturalne, tak? Bo w momencie, kiedy, kiedy po wojnie mówiono nam, mówiono ludziom, mieszkańcom różnych krajów, że teraz trzeba rodzić dzieci po to, żeby wzmocnić państwo, żeby obronność z powrotem wróciła do takich ram, jakie potrzebujemy, to my rodziliśmy te dzieci po to, żeby one rodziły kolejne dzieci i, i ten jeden cel prokreacyjny był bardzo ważny z punktu widzenia istnienia państwa. Natomiast ten człowiek w tej rodzinie był po prostu nieważny. On miał być po to, żeby po pierwsze urodzić kolejne dzieci, po drugie być wdzięcznym za to, że w ogóle jest urodzony i, i wychowywany, być wdzięcznym za to, że ma co jeść, ma co pić, ma gdzie mieszkać i ma rodziców, którzy mogą być wobec niego bezwzględni, ale tak naprawdę ma, ma być nadal wdzięczny, bo dali mu się urodzić. My się rodzimy z długiem, z długiem wdzięczności i ta rodzina wymaga od nas tego odwdzięczania się i tej wdzięczności nieustannie, w każdym, w każdej sekundzie naszego życia. I teraz, jak ja się rodzę i mam mieć już poczucie, że mam być wdzięczna za to, że w ogóle jestem na tym świecie, to wiesz, jak miałam na przykład siedemnaście szesnaście lat, to przychodziło mi to na myśl, ale kto mnie tu prosił? Ja wcale nie chciałam tu być. Dlaczego ja mam to robić, jeżeli to jest niezgodne ze mną? I dlaczego mam chodzić na przykład do kościoła, jeżeli nie czuję tego, ale tylko z tej wdzięczności, że mnie rodzice urodzili, nie? I teraz e, taka przemoc, zmuszanie tych dzieci do samego, e, samego takiego, samej wdzięczności jest już niebezpieczna, dlatego że my przesuwamy swoje granice, zaczynamy być wdzięczni za to, za co nie czujemy, że chcemy być wdzięczni i nazywani jesteśmy często niewdzięcznikami. Trzymamy się tych rodzin, dlatego że tak nam kiedyś powiedziano, mimo że na przykład tata pije, mama pije, albo na przykład tata bije, albo mama bije, albo na przykład w ogóle o nas nie dba ta rodzina, ale my mamy być cały czas wdzięczni i się słuchać. I wiesz, i w pewnym momencie zaczyna być taki zgrzyt w środku, nie? Dlaczego, dlaczego ty chcesz, żebym ja ci była wdzięczna, jak ty mnie nienawidzisz, jak ty mnie nie lubisz nawet, jak ty nie chcesz, żebym ja była koło ciebie, że ja mam tylko na przykład ci usługiwać, a na starość podać szklankę wody. Czy po to jest rodzina? My nie uczymy się w rodzinach relacji, szanowania inności, tego, że ja mam prawo nie rozumieć, mam prawo pytać i nawet nie zgadzać się, tak? Mam na to, mam do tego prawo absolutne, bo to są prawa asertywności. Nie uczymy się w rodzinach być asertywni, nie uczymy się w rodzinach być empatyczni. Uczymy się posłuszeństwa, uczymy się grzeczności, uczy się nas tego, że nawet jeżeli się nie zgadzasz, to w związku z tym, że rodzina jest najważniejsza, to możesz tego nie mówić na głos, a już broń Boże na zewnątrz, bo rodzina jest najważniejsza. Zdarza mi się mieć osoby u siebie w gabinecie, które, które bardzo długo przepracowują to, żeby w ogóle wyjść z tego więzienia rodziny i powiedzieć, kurde, no naprawdę ta rodzina nie jest najważniejsza. Ja kocham mamę i tatę, ale wcale nie muszę uważać, że są najważniejsi. Ja jestem tak samo ważny jak oni, jestem tak samo człowiekiem i oni mi urodzili po to, tak naprawdę, żebym ja wyszedł w świat i żył na swoich zasadach i w swoich warunkach. I jeżeli oni mówią, nie, nie, ta kobieta nie jest dla ciebie, ten facet nie jest dla ciebie, bo nam się to nie podoba, to, to jest taka pierwsza czerwona flaga, oprócz innych czerwonych flag, jak na przykład cicho bądź, nie masz prawa głosu, jeżeli ja cię biję, to dlatego, że cię kocham, jeżeli ja cię szarpnę, to to jest z miłości, jeżeli ja krzyczę na ciebie, to dlatego, że tak strasznie cię kocham, że nie chcę, żebyś z czasem popełniał błędy, ale te błędy są po to, żeby je popełniać. Oni też popełniali błędy. Wiesz, to też nie jest tak, że ja chcę teraz powiedzieć, że rodzice są do dupy i są beznadziejni i masz absolutnie urwać kontakt, ale hmm, jeżeli czujesz, że coś nie gra, że cierpisz, że czujesz, że coś jest nie tak, to musisz z nimi rozmawiać odważnie i asertywnie, a jeżeli już dochodzi do przemocy, to iść musisz po pomoc na zewnątrz. Ja przerobiłam także swoich rodziców, tak? Miałam wielki żal do nich o wiele rzeczy, bo ja nie znam rodziny, w której się działo tylko dobrze, tak? Ale to dlatego, że nasi rodzice nie dostali instrukcji obsługi, jak nas wychowywać. No więc wychowywali tak, jak wychowywali ich rodzice, a więc bicie, a więc dyscyplina. Miałam w domu pas podzielony na siedem rzemieni. Miałam zakazy, nakazy i brak możliwości wypowiedzenia się. I wszystko teraz już wiem, że to było robione, oni naprawdę uważali, że oni to robią z miłości, bo nie byli nauczeni inaczej. Obecni rodzice mają już dużo więcej narzędzi, mają możliwość, więc mam dla nich mniej wyrozumiałości, jeśli chodzi o to, że stosują przemoc w rodzinie, bo już mogą się tego nauczyć, mają świadomość, tak samo nauczyciele, czy, czy wychowawcy, czy inne osoby, które wpływają jakkolwiek na nas, mają ogrom narzędzi, mają naprawdę wiele wiedzy, którą mogą pobrać w każdej chwili, w każdej sekundzie. Kiedyś tego nie było, kiedyś były pojedyncze jakieś książki, zresztą pisane przez fanatyków e, rodziny, która jest najważniejsza, więc e, jak poczytasz książki z lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, to, to rzeczywiście, a zwłaszcza pisane przez, przez ludzi, którzy, którzy stosowali taki patriarchalny system rodzinny, gdzie jest głowa rodziny, gdzie jest Każdy, każdy ma swoje miejsce w szeregu. Nie jest człowiekiem samym w sobie, tylko jest, pełni jakąś funkcję w danej rodzinie, więc, więc nic dziwnego, że ci nasi rodzice nie potrafili spojrzeć na relacje inaczej, ale dziś już jest inaczej. Dziś już możesz iść po pomoc do psychoterapeuty, do coacha, do mentora. Możesz iść wszędzie, bo to nie o to chodzi, żeby teraz zrywać więzy rodzinne i być obrażonym na rodziców. Ja przepracowałam swoich rodziców bardzo mocno, przepracowałam swoje relacje rodzinne.
I to było bardzo trudne, dlatego że i ja miałam sobie wiele do zarzucenia, bo też mi nikt nie powiedział, jak mam postępować w danych sytuacjach. Stosowałam milczenie, stosowałam obrażanie się, no bo nie umiałam inaczej. I, i teraz, jeżeli spojrzysz na tych rodziców z punktu widzenia dorosłego, zdrowego dorosłego, nie z punktu widzenia dziecka czy rodzi-, rodzica, tylko z punktu widzenia dorosłego, to, to, to podejmiesz próbę zrozumienia, że oni naprawdę nie potrafili inaczej, co nie oznacza, że robili dobrze. I o to chodzi w tych relacjach rodzinnych, żeby je naprawdę przepracować, ale z punktu widzenia dorosłego. I teraz po tym, co mówię, jeżeli ktoś ci mówi, rodzina jest najważniejsza, a, a mówi to w sytuacji, która być może stwarza poczucie zagrożenia emocjonalnego, poczucie lęku, czujesz, że coś jest nie tak, że boli cię ciało, że, że, że wszystko ci się spina, że włos jeży się na głowie, albo na przykład głos grzęźnie w gardle, to jest czerwona flaga, że to, co zostało powiedziane, że rodzina jest najważniejsza, nie jest powiedziane po to, żeby się tobą zaopiekować, tylko żeby cię w jakiś sposób zaszantażować, żebyś postępował tak, jak ta osoba chce. To jest często stosowane w sytuacjach bardzo podbramkowych, kiedy na przykład ktoś, czy rodzic, czy, czy ktoś z rodziny nie ma już innego argumentu i wtedy mówi: słuchaj, ale rodzina jest najważniejsza, daj spokój, nie wychodź z tym dalej. Po co ci psychoterapeuta? Załatwimy to we własnym sosie. Po co ci terapia? Załatwimy to we własnym sosie. Jeżeli takie coś słyszysz, to naprawdę włącz czerwoną lampkę i wycofaj się, zastanów się i zadaj pytanie. Podstawowe pytanie, najlepiej sparafrazuj albo sklaryfikuj. Słuchaj, dlaczego ty mówisz, że rodzina jest najważniejsza? Co przez to chcesz mi powiedzieć? Co chcesz, żebym zrobił, mówiąc to, że rodzina jest najważniejsza? Czy ja mam zrezygnować z siebie, ze swoich uczuć, dlatego, że rodzina jest najważniejsza? Czy to chcesz powiedzieć? I wtedy słuchaj, bardzo słuchaj, nastaw się na słuchanie i, i obserwuj tą osobę, co ona ci na to odpowie, co rozumie pod tym sformułowaniem rodzina jest najważniejsza. To naprawdę jest dla ciebie bardzo ważne, żebyś zrozumiał, zrozumiała, że rodzina nie jest najważniejsza w tym sensie, że za wszelką cenę trzeba ją ratować. Najpierw musisz ratować siebie.
I teraz zapytasz mnie, dobra, ale rodzina jest najważniejsza, ale mm, wiesz, ja tak cały czas żyję i teraz jak mam żyć? To znaczy co, olać w ogóle, nie odzywać się, obrazić się? Więc nie, no to nie o to też chodzi, tak? Generalnie chodzi o to, żeby nie żyć w tym żalu i w tych pretensjach do tych rodziców, czy w ogóle do rodziny, bo to nie musi być wcale rodzic, to może być na przykład siostra, brat, czy nawet dzieci, prawda? Więc jeżeli, jeżeli już czujemy, że nasze granice są przekraczane permanentnie, że jesteśmy w przemocy, że Doznajemy krzywdy w naszym odczuciu, tak? Bo to, że doznajemy krzywdy, to, to tak naprawdę nie może nam ktoś mówić, bo wiesz, często mówi, dobra, nie pieś się, nie przesadzaj, wcale ci tak nie jest źle, masz dobrze, zobacz jak ja mam, prawda? Czyli takie umniejszanie. Moja krzywda jest moją krzywdą i to jest jedyne, co mogę powiedzieć, to znaczy ja ją tak czuję i jeżeli ktoś mówi, nie mazgaj się, nie masz się, weź się w garść, to już jest to przemoc, więc musisz przede wszystkim siąść na spokojnie, przegadać to ze sobą i zastanowić się, kim ja tak naprawdę jestem. To jest, to wymaga bardzo dużo skupienia, czasu, ale też takiej szczerości, bo, bo w pewnym momencie takiej analizy wewnętrznej i takiego skupienia, kim ja właściwie jestem, czego ja w ogóle chcę, co mnie łączy z tymi ludźmi, a co mnie rozdziela, to może to być bardzo bolesny proces i często jest, bo, bo to jest tak, że my też mamy swój własny cień i, i często on wychodzi w takich właśnie trudnych sytuacjach, więc musimy to przepracować, to takie bagienko, które mamy w środku własne, nasze żale, nasze wredne zachowania, które były wynikiem często tego, że chcieliśmy się bronić, tak, bo dzisiaj wiadomo jest już, że pewne schematy, które powielamy, pewne zachowania, które stosujemy wobec innych, to też jest pewien sposób bronienia się, tak? Często bronimy się atakiem, często bronimy się złośliwościami, sarkazmem, często jesteśmy niedobrzy dla innych, bo się bronimy, bo na wszelki wypadek asekurujemy się, atakujemy, więc to trzeba też przepracować w sobie, tak? Czyli nie rozliczać na razie całego otoczenia, tylko siąść i taki zrobić rachunek wewnątrz siebie, porozmawiać ze sobą. To może trwać nawet wiele miesięcy, takie, takie rozmawianie, bo zanim dotrzemy do siebie, to, to musimy tak naprawdę uspokoić myśli, uspokoić swoje żale, posegregować się. To jest taka trochę analiza, trochę taka inwentaryzacja naszego odczuwania, naszych przeżyć, posegregowanie ich, uszeregowanie. I teraz jak my zaczynamy rozmawiać ze sobą, o co ja mam tak naprawdę żal, bo to, że mamy żal do innych osób, to, to nie jest nic złego, to jest okej, można mieć żal, bo to jest naturalne, natomiast już to, co my z tym żalem robimy, czy my zaczynamy epatować tym żalem, czy zaczynamy wykorzystywać ten żal i staje się on naszym motywatorem do działań, tak, że jeżeli ten żal i nienawiść i ta, taka, taki ból jest naszym motywacją, to to już jest niedobrze, tak, bo on potęguje się w nas, to nikomu innemu nie szkodzi, tylko nam, więc musimy przepracować ten żal do rodziców, do rodziny, musimy zweryfikować swoją definicję rodziny, zredefiniować ją, tak, na swoje potrzeby, ale to musimy zrobić w totalnym odosobnieniu, to znaczy iść, nie wiem, na spacery chodzić, wyciszyć się, znaleźć swoje miejsce w domu, takie, gdzie nikt nam nie przeszkadza, wyłączyć telefon i porozmawiać ze sobą. I ja, zanim to w ogóle zrobiłam tak naprawdę porządnie, to bardzo długo to trwało, bo jak tylko zaczynały dochodzić do mnie moje myśli, takie, które ja w sobie gasiłam, a które były złe, niedobre, na przykład źle komuś życzyłam, bo ktoś mnie skrzywdził, Albo źle o kimś pomyślałam. To to jest normalne, tak? Ale musimy to wyłapać, bo tak naprawdę to są takie myśli, które, które w nas siedzą jak igły takie włożone i one krwawią cały czas, są bolesne. Jeżeli my nie przepracujemy tego ze sobą, nie, nie porozmawiamy ze sobą szczerze i nie wywalimy tego bagna z siebie, to dalej będziemy w tym tkwić i będziemy powielać te schematy, które nam są przekładane, wkładane do głowy przez członków rodziny, nawet podświadomie, tak? Czyli będziemy robić wobec naszych dzieci to, co robili nasi rodzice, mimo że my cierpieliśmy przez te zachowania. E, więc to jest takie pierwsze nasze zadanie, pogadać szczerze ze sobą, e, ale tak naprawdę do bólu, do kości, do białej kości, unurzać się w tym bardzo mocno i robić to, ale z taką troską o siebie, to znaczy nie, że dalej siebie biczować, o Jezu, jak mi jest źle, bo oni mi tak zrobili, będę płakać i płakać i płakać. Płakać można i nawet trzeba, natomiast w pewnym momencie trzeba to przełożyć na inne trochę, inne trochę poziomy, to znaczy ten ból, który nas tak strasznie boli i my to tak rozgrzebujemy, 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 bo on nas motywuje, żeby trwać w pewnych postawach, które pozwalają nam gdzieś tam funkcjonować, ale w takim więzieniu bólu i, i użalania się. Jak przełożymy to na inne warstwy takich naszych emocji pozytywnych, zaczniemy się sobą opiekować, spojrzymy na siebie jak zdrowy dorosły, spojrzymy na to dziecko takie skrzywdzone wewnętrzne i powiemy: słuchaj, Agata, słuchaj, jest dobrze, masz prawo płakać, masz prawo, żeby cię bolało, masz prawo popełnić błędy i nienawidzić, ale teraz już dość. Chodź, przytulę cię, spojrzę na ciebie czule i powiem: dobra, weź to dziecko teraz, zabierz, bo teraz rozmawiają dorośli, prawda? Czyli jakby z punktu widzenia dorosłego zaczynasz rozkładać to na części pierwsze, czyli ten ból, w którym się tak unurzasz, tarzasz i czasem robisz to z wielką tak naprawdę taką przyjemnością jakby nawet, tak? Często są takie osoby, które w tym bólu żyją cały czas, są takie koleżanki, które od lat powtarzają te same mechanizmy i cały czas w tym bólu się nurzają, taplają i, i jakby chcą cały czas, żeby ktoś je do, przy, przytulił, dopieszczał. To jest to dziecko takie skrzywdzone, które nie potrafi wyjść z tego więzienia bólu, użalania się i tego, że ktoś nas zamknął w tym więzieniu. Ale tak naprawdę musimy sobie zdać sprawę z tego, że to więzienie możemy otworzyć my, że jak zaczniemy patrzeć na siebie z punktu widzenia dorosłego, to te relacje możemy my uzdrowić, nie czekać na to, aż ktoś inny uzdrowi te relacje i powie: dobra, to ja teraz chcę Cię przeprosić i byłam złą matką i teraz będę lepsza. Nie, to my, od nas zależy, czy te relacje będą z naszej strony, z punktu widzenia, z poziomu dorosłego, obejmowane, przytulane, zaopiekowane. Jeżeli my tego nie zrobimy, to nic się nie zmieni. Dalej będziemy Nurzać się w tym cierpieniu i w tej definicji, że rodzina jest najważniejsza. I może to zabrzmi tak, jakbyś nie chciał, żeby to, nie chciała, żebyś to, żeby to zabrzmiało, bo przecież to oni są winni, a nie my. I ja się z tym zgadzam, tak, że w pewnym sensie zawinili rodzice, którzy nam wkładali do głowy rzeczy, które nam zupełnie nie grają w naszej duszy. Ale w pewnym momencie czas, wiesz, no, wyprowadzić się z tego więzienia i spróbować poukładać sobie to swoje życie po swojemu, na własnych zasadach, ale najpierw musisz się poznać, musisz się, się nimi zaopiekować, musisz się dowiedzieć, kim jesteś, co lubisz, czego nie lubisz, które granice są twoje, a które nie są twoje. Kiedy rzeczywiście złamano te twoje granice, kiedy je przesunięto tak, że, że do dziś cierpisz na samą myśl o tym, tak? Czyli przypomnieć sobie, to są różne metody, na przykład pisanie listów. Bardzo fajna metoda, którą bardzo polecam, czyli pisz listy i je później pal. Ale listy pisz tak, żeby przypomnieć sobie nie tyle same swoje myśli na dany temat, ale też emocje, które tobie wtedy towarzyszyły, ten ból przypomnieć sobie, musisz do niego wrócić, musisz go rozgrzebać, musisz o nim napisać tak, że aż będziesz czuła ten ból, yy, pisząc ten list. A później go spal. I za każdym razem, kiedy będziesz pisała, bo możesz go pisać, do, powinnaś go pisać ten list dopóty, dopóki nie poczujesz takiej ulgi, że wyrzuciłaś już z siebie wszystko. I mało tego, w pewnym momencie może to wracać, może wracać do ciebie ten ból znowu, ale ty już wiesz, kiedy pierwotnie on powstał, ten ból, kiedy pierwszy raz go poczułaś i będziesz wiedziała, wiedział, co z nim zrobić. I wtedy mm, takie teksty rodzina jest najważniejsza już nie będą na ciebie tak działać, nie będą działać jak hasło, które ciebie hipnotyzuje i okej, rzeczywiście wycofuję się, nie będę mówił o swoim bólu, nie będę nawet myślał o swoim bólu, mój ból jest nieważny. Każdy ból jest ważny tak samo. I dopóki tego nie zrozumiesz, nie, nie zrozumiemy, to będziemy tkwić w tych więzieniach. Więc e, nie patrz na to. Jeżeli ktoś ci mówi, że rodzina jest najważniejsza, zapomnij o tym, co czujesz, co myślisz. Nie. Pamiętaj o tym, ale to nie chodzi o to, żebyś się taplał, taplała w tym bagnie y, tego bólu, tylko żebyś zrozumiała, że okej, to mnie zabolało wtedy pierwszy raz, muszę to przepracować. Od tego są terapie, psychoterapie, od tego są też self-coachingi, y, jeśli nie masz zaburzeń i możesz to zrobić y, z poziomu zdrowego dorosłego. Ale pamiętaj, że nieprzepracowane bóle, one będą wracać, jeżeli nie będziesz tak naprawdę miał przepra- miała przepracowanego tego bólu, yy, kiedy słyszałaś, rodzina jest najważniejsza, to on będzie wracał i będziesz robiła w kółko te same błędy, w kółko będziesz powielała błędy rodziców. Ja robiłam to samo, dopóki naprawdę nie zrozumiałam, że mm, Że to ja muszę w takim razie wziąć te relacje w swoje ręce i ze swojej strony zrobię wszystko, aby moje podejście do tych relacji było z punktu widzenia do osoby dorosłej, zdrowej dorosłej. Nie malutkiego dziecka, które cierpiało i będzie cierpiało, nie rodzica, czyli nie będę rodzicami dla swoich rodziców, bo to też nie o to chodzi, żeby być rodzicami dla drugiej strony, rodzicem, tylko zdrowy dorosły, który traktuje na zdrowo, na, y, tak jak powinien traktować te relacje, tak podchodzi do nich. Bo jeżeli zaczynamy być z kolei rodzicami dla swoich rodziców albo znowu dziećmi, albo jeżeli jesteśmy rodzicem i, i wymagamy od naszego dziecka, żeby, żeby było naszym rodzicem, tak? Czyli ma się mną opiekować, bo po to Cię urodziłam, że teraz Ty masz mi dawać pieniądze, teraz Ty masz mi płacić czynsz, bo po to Cię rodziłam, tak? Że Ty masz, ja się opiekowałam Tobą, a teraz Ty masz się opiekować mną. To znaczy, że Ty, rodzicu, jesteś dzieckiem w tej relacji, że przyjmujesz pozycję dziecka i chcesz, żeby się ktoś tobą opiekował. Nigdy nie, nie, jest, nie, nie zdobyłeś się na wejście na poziom zdrowego dorosłego. I teraz przepracuj to. Jeżeli wymagasz od swojego dziecka, że ma się tobą opiekować, ma się tobą zajmować, ma być na każde twoje zawołanie, to znaczy, że ty masz do przepracowania też twoją relację w tej rodzinie, tak? Twoją relację w tym, kim tak naprawdę jesteś. Zdrowy dorosły to jest taka osoba, która nie obarcza innych swoimi problemami, nie szantażuje innych swoimi emocjami, potrafi po dorosłemu podejść do wszystkiego, co się dzieje wokół niej. I o emocjach mówi bez emocji. To jest bardzo trudne zadanie, ja tego często uczę podczas szkoleń i warsztatów, ale jest do nauczenia, tak, żeby nauczyć się mówić o emocjach i o relacjach bez emocji. To jest bardzo ważne, bo wtedy nie epatujemy tymi emocjami, nie rzucamy w kogoś swoim płaczem, żalem, krzywdą, tylko rozmawiamy o tym z punktu widzenia zdrowego dorosłego. I wtedy mm, przestajemy mówić, że rodzina jest najważniejsza, przestajemy czcić tą rodzinę jako jakąś świętość, gdzie jest hierarchia, gdzie jest głowa domu, gdzie jest dziecko, gdzie jest poczucie wdzięczności, poczucie winy, kary i nagrody, tylko traktujemy siebie jako dorośli, wszyscy, jeżeli jesteśmy dorosłymi, jeżeli jesteś jeszcze młodym dorosłym albo dzieckiem, to masz prawo takim być, a twoi rodzice muszą być zdrowymi dorosłymi, muszą wejść na ten poziom. Jeśli nie są zdrowymi dorosłymi, to ty będziesz musiał przepracować te relacje później po swojemu. E, także rodzina nie jest najważniejsza, najważniejsza, najważniejszy jesteś ty w tej rodzinie. Pamiętaj.